Dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Szalona Fretka. Dzisiaj sobie zagramy w Morrowinda i klasycznie jest ze mną Roest.
Ejo, ale nie mów tak szybko.
Będę mówiła tak szybko, bo mi się tak podoba. Co? Dobra. Chodźmy do tej lokacji. Dobra! Dobra.
Można HP twoje.
Wiem, widzę. O, dobra. Tu mogę do wyzdrowienia maksimum. Spoko. Czekaj, bo już zapomniałam, co tutaj miałem zrobić chyba. Bo tu iść. A, okej.
Zobacz sobie, na jakim poziomie grasz.
A no właśnie. Opcja. Aha, wiem dlaczego.
Tak spokojnie.
Dobra, spokojnie. Chyba wiem dlaczego.
Zrestartowało się wszystko. Okej.
Okej, lecimy dalej. Co ów? Okej.
Okay. Ich.
Jeszcze pamiętam, co tutaj mam robić. O.
To przeczytaj. Jo.
Czekaj, tylko ich okradam. O, okradam wszystkich. Zobaczcie, co oni... Sonda się przyda. Tych też się przyda. Srebrny przysztylet mi się za bardzo nie przyda. Ech. Złoto mnie się przyda, wszystko mnie się przyda tutaj. W sumie. Czemu mi zapisałeś podczas skoku? Kotek.
Graj.
Żeby nie było, że znowu że się zbuguje. Tak kiedyś. Dobra, zamknij łeb. Amulet, zwiększa się siła 5 do 20 punktów, 30 sekund na siebie.
Słabe.
Obniża szczęście.
Okej, no dużo możesz wziąć.
To zjem.
Okej. Krasnoludzki topór. No.
Przeczytaj, kto to jest.
Za chwilę przeczytam. Więc ja tutaj muszę to wszystko ogarnąć i z tego prostego względu. O, alchemia mi wzrosła, jak miło.
Pamiętaj, że tamtych nie jest, bo zebrałem ci specjalnie wyniki, żebyś...
No wiem. Przyda się, zaraz będę <clears throat> obciążona.
In pleasant company, please share your thoughts.
Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. Bo musiałam lecieć do Balmory. Tak, wszyscy są ubici. Dobra robota, szalona Fretka, oto 1000 pieniążków, a za wykonanie kontraktu.
Awans.
Nie mogę ci dać awansu od...
A, ona nie może, bo do wywiwek musi.
Aha.
Ale rozkazy.
You choose to share your time with me?
Czekaj.
You humble me.
Ona mi... W grobie Sarano skrywa groźną istotę. Jakiś żarłacz obrał sobie na siedzibę groby Sarano to za wzgórzami, południowy wschód od fortu księżycowego, pomiędzy popielnymi ziemiami a jeziorem Amaya. Udaj się tam i rozpraw się z bestią. Ja od razu sobie tutaj oznaczę. Poczekaj. Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu i coś mnie... O, robak mnie atakuje. Już jesteśmy na miejscu i to jest dokładnie w tym miejscu. Tu. I lecimy. I znowu zimno jak w dupie muszę.
Nie możesz tak mówić.
O Jezus.
To weź sobie jasność.
O, dobra. To nie tak miało być jak coś. Dobra.
Dobra, kościak. Sobie kaput zrobił. Kolejny kościak. Tu. Coś. No co się uśmiechasz, no? Łamła. Dobra, złożył się. Tutaj masz. Tak to zjem. I tak. O, jakaś maczuga. Teraz, które są kijowe. Uj. O, coś. O, coś się zbagował. Śmiesznie. Dobra. Wytryszek. Udane, fajnie. Siekierka moja. Lecimy. Dobra, składa się w pół. Ebonowy hełm.
No weź to. O kurde, ale to jest dobre. Porównaj ze swoim. Nie, twój jest dużo lepszy. Porównaj sobie ze swoim. Nie, to są nagoleniki. A, ty masz lepsze.
Dobra, kij tam sprzeda się.
Zobacz to, co tam jest. Nie, nie bierz już tego. Dobra, leć. Dalej.
Dobra.
Przeniesienie.
RK. Pyc.
I see we share the same company.
Siema.
What can I do for
Tak, jestem pewna, że rodzina Serrano jest ci bardzo wdzięczna, a oto twoja nagroda, równe 1000 septimów, fajnie. Tu jest.
Jest. I oznacz sobie.
Dobra, sobie przeniesienie, oznaczenie, gdzie tu ma...
Wyżej po to o.
Zostaw.
No miałaś.
I am honored. Truly.
Dobra.
How may I help you?
Jeszcze wezmę sobie przeniesienie.
Dobra, siema. Przychodzisz po rozkazy czy awans? Rozkazy. Nargo powiedział, że Ranes Intich, czy jakoś tak, dostanie pierścień, ale do tej pory go nie dostał. Idź porozmawiać z Ranesem i przynieś mi nasycony pierścień lekkości. Nary przyjął zdanie, miał zdobyć dla naszego klienta nasycony pierścień lekkości. Nary stwierdził, że on nic nie wiedzieć o żadna pierścień, ale to kłamca, znajdź go na centralnych placu dzielnicy Halu. Przynieś ten pierścień, spoko. Czekaj. J. Wiwek, dobra. Wiwek. Na Wiwek W, W.
Zaplaluszek.
Dobra.
Przeniesienie tutaj dałaś?
Tak, dałam. Siema.
Wyjdź stąd.
A mam w ogóle poziom?
Meet you, friend.
Ork. Na pewno.
To jest.
Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. Już jestem na miejscu i... Gdzie jest ten pierścień? Nasycony pierścień lekkości. Dobra, masz nary i tak nigdy nie lubił głupia pierścień. Co?
No i oddał ci, no i koniec i przy przeniesienia szybko!
I feel I can truly share with you, without fear.
Siema. <laughs> Kazałem ci zdobyć nasycony pierścień lekkości. Gdzie jest? Masz. Daj mu pierścień. Twoja ranga to strażnik, a twoja nagroda wynosi 100 septimów. Łatwa forsa. Jeśli chcesz, to mogę ci wydać kolejne rozkazy. Jest pewien agronanin, który nie potrafi utrzymać języka za zębami. Całkiem adekwatnie na imię ma żabi jęzor. Ucisz go. Spoko. Odszukaj żabi jęzor w gospodzie pod szczurem i garnkiem Waldrun. Ucisz go, a dostaniesz 500 septimów.
Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. Już kurna jest 18 minuta. Już tyle zrobiliśmy w
I do kogo?
19 minut.
Argonianina? Czy jakoś tak?
Argonianin. Czekaj.
No to ten był.
To ten? Tak jest sam Żabi Jęzor. Co? Gildia wojowników kazała ci zabić mnie jak najszybciej? Co? Dlaczego mieliby chcieć mojej śmierci? A co jeśli opuszczę miasto? Czy pozwolisz mi odejść i złożysz raport o mojej ucieczce? A pozwól mu odejść. Dziękuję ci, szalona Fretka. Wkrótce odejdę. Niechaj Sterdar otoczyć cię swoją opieką. Spoko.
No i przeniesienie.
Cyk, ereczka, cyk, teleporcik, cyk.
I feel I can truly share with you, without fear.
Tak. Dobra robota, szalona Fretka, póki Żabi Jęzor będzie trzymał język za zębami, a to twoje złoto. Awans może? Nie jeszcze. Rozkazy. Jest nagroda za głowę Khajiita imieniem do Sakhar. Została wyznaczona nagroda za głowę tego Khajiickiego Kahara. Ukrywa się tu Wiwek chyba w dzielnicy świętego Olmsa. Gdzie on jest? Dobra, już jesteśmy po cięciu. Chryste, panie.
To nie jest w kanałach.
I w tym hicior, że to nie jest w kanałach jeszcze, nie?
No zabij go po prostu, weź wyciągnij.
Chwila, co ja tutaj muszę zrobić?
Zabij go.
Zaszlachtować.
Weź wyciągnij miecz i go zabij.
Jezus.
F. No i przeteleportuj. Tylko że pokaż mi, gdzie to jest.
No.
Weź wyjdź. Pokaż im na...
Tu jest.
Pokaż im, jak się nazywa ten, żeby wiedzieli, że to nie jest kanał.
I dokładnie to jest tu. O, nie dwa. Żeby nie było. Dobra, RK, lecimy, teleportation, kurna.
A sincere welcome to you. May you be forever blessed.
Tak, jest już martwy. Podobno ten Khajiit wpadł ci w ręce, a to 500 septimów, twoja nagroda za głowę tego bandity. <laughs> Ja pierdzielę. Polska polszczyzna, perfekt, kurde. Rozkaz jeszcze raz. Jakiś...
Jakiś daw mówi, że Riller w Aldruny jest mu winna 2000 septimów, ja pierdzielę. Jeśli spłata długu dojdzie do skutku, pozwolę ci zatrzymać połowę tej sumy dla siebie. Dobra, jeszcze znowu cięcie i zaraz do was wracam.
Is there something I Tidings and good wishes to you, friend.
Day to you. Find all that you seek, traveler.
Dobra. Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. Musiałam się wrócić. I o co muszę się jej spytać?
A to długo. Wyżej.
Spłata długo. Mój brat Ruran nie żyje. Kamona Tong mówi, że był im winny pieniądze i tego nie będzie powtarzała, ale też teraz oni mówią, że jestem im winna długi brata, a ja nie mam takich pieniędzy, nie mogę spłacić czegoś, czego nie mam, prawda? Teraz gdzie się muszę udać? A gdzie to jest?
A spytaj się jeszcze o Ruran.
Wiedział, że ma długi, stwierdził, Fortuna musi się kiedyś do mnie uśmiechnąć i wyruszył do jakiegoś miejsca zwanego Malapi. Z tego co wiem, to w pobliżu Narmog, może tam dowiesz się czegoś więcej. A.
Dobra, no tylko.
Dobra, chwilowe cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. I to jest ten Malap coś tam. Jest tutaj. Tu. I ten, i włazimy tutaj. Nie.
Właśnie tutaj. A. No teraz. Głowie.
No.
Być przed Malapi i dopiero. To jest on.
No, trupek.
To co ma.
Wspaniały amulet.
O. Nie, nie bierz tego. Amulet otwarcie, zobacz co to jest.
To strawia.
A weź sobie ten zobacz sobie.
Ten?
Mhm.
Kościelna klamra.
Kasę weź.
Dobra. Pójdę jeszcze tam zobaczyć, co jest ciekawego.
Możesz już wrócić, nie? Wiesz, że gościu nie żyje.
No.
Ale chyba znowu musisz do albumu.
No.
A łykaj miksturkę.
A, bo to jest złote bóstwo! Zapomniałam, że jestem na takim etapie, że jest złote bóstwo. Fajnie.
Masz tam 39 sekund.
O.
Co prawda małe, ale... Małe, ale wariat.
No.
Za odcinkiem pokupujesz sobie
No, przydałoby się. I to bardzo.
tych lepszych.
Tych klasycznych, nie?
Dobra, idź i bij.
No co uf? No tak, giń. Nie.
Okej. Co to za tarcza?
Kijowa.
Ale długi miecz. Całkiem fajny. Ale uważaj na HP. Wylecz się.
Ale będzie fajnie.
Zobacz, czy masz jakiś zwój do wyleczenia. By było dużo prościej.
Czekaj.
Masz tam zwoje, widzisz? Po lewo, BQ. BQ masz. No dobra, no to weź to, no. Dobra. Leczyć jeszcze jakoś. Powiedzmy. Nie odpoczniesz. Bitka. Nawalaj ją, nawalaj ją. I git.
Okej. Spoko. Krzesełko.
Skrzynka.
Co tu jest ciekawego?
To jest sonda.
Fajnie.
No właśnie, może EQ sobie napraw.
A no właśnie.
Masz młotki, ale nie korzystasz.
Dzięki, że mi przypomniałeś, że... Dobra.
Teraz profesjonalny wytrych. Fajnie.
Puste.
Fajnie.
Przeniesienie. Przeniesienie. Co tu zamierzasz więcej robić?
Aha. Ten. Kostka od nadgarstka boli. Wstrzymania na ten. Na biurku tego. Łapki. Okej. Czekaj. Przeniesienie, nie?
Tak. Tego orka od razu.
Czekaj. Przeniesienie. Cyk. RK.
Oj, mój Boże, musisz wyjść przed nie chyba. Albo tutaj.
Hyc.
I feel I can truly share without
Siema. Spłata długo.
Tak, bro.
fear.
Wygląda www. Rozkazy mnie tutaj dała. Nagroda za głowę kobiety. Adrianna Wandacja wynosi 500 sztuk złota. Mam tu kontrakt na głowę kobiety jakiejś tam. Nagroda wynosi 500 septimów. Znajdziesz ją w jednym z budynków biura spisów i opodatkowania w Seyda Neen, czyli pierwsza lokacja. W okolicy mogą być strażnicy, więc miej się na baczności, czyli trzeba zapierdzielać do pierwszej lokacji. Chwilowe cięcie. A było tu? Nie. Tu? Chyba. Siema!
Nie, to nie tutaj.
A.
Właśnie tamten budynek, tylko że musisz jakoś się tam dostać.
T, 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 r, t, t. Dzień dobry!
Ładną pogodę dzisiaj mam. Jedz sobie solny ryż, że niby coś ty jesz, ale nie, nie, nie jedz. Nie, to jest potrzebne do
Wiem.
Wytrych. I poczekaj. Cnij sobie. Coś chce?
Tak. Czekaj, bo niby sram.
W łapkę. <laughs> Co robisz?
Palej sram.
Dawaj. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wbijaj. Wbijaj. Weź miecz na samą górę. F5. Może ci się nie uda. Widzisz tego typa? Pomiń go. Nie dotknij go. Tak?
Nie widzisz mnie.
Ją masz zabić, ale tego tyłu.
Idź do niej od tyłu. Weź na najprostszy poziom trudności, żeby ci nikt nie... Żebyś ty ją na hita dropła, bo jak zacznie się drzeć, no to...
Jak baba z okresem XD. <laughs>
Okej, powrót. Za nią. I teraz.
Tylko chcę się do pani przytulić, ale o tył.
I jak najmocniej. Okej, i teraz szybko, szybko przeniesienie, szybko przeniesienie. Szybko!
Nie widzisz mnie! <laughs> Takie, nie widzisz mnie. Dobra.
Pojawiam się i znikam. Nie, to jest okradanie.
O Jezus.
Teraz.
O, okej. Cena za twoją... Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu. Musiałam się znowu wrócić i zapłacić wszystko co i jak. I oddajemy, czy ta cała Adrianna została unieszkodliwiona, tak. Rozkaz Gildia Wojowników miała ostatnio problemy z jednym magistratów. Chcę mieć pewność, że Rufinus nie sprawi jej już więcej kłopotów. Kim on jest? Jeden z magistratów sprawia problemy naszemu klientowi, udaje się do Wielkiej Rady w Ebonheart i dopilnuj, aby Rufus, a coś tam zakończył swój żywot, a nie ominie cię nagroda za głowę wynosi 1000 septimów. Dobra, chwilowe znowu cięcie i zaraz do was wracam. Okolica. Aha.
What say you?
Cesarska to gdzieś tutaj powinien mieszka.
Tam jest komisja cesarska.
No tu. Może on w środku.
I'm very happy to make your acquaintance.
Tak, jest. Trzeba go zabić, tylko może...
What say you?
To w ogóle perswazja.
Dobra, już jesteśmy ten po cięciu. I to...
Perswazja. Nie wiem, groźba. No, groź mu za... Zniewaga. Spróbuj, żeby cię zaatakował. No nie.
Jak on kurna jak go normalnie muszę go zaatakować przecież.
No dobra, to go zabij, mam nadzieję.
I will enjoy this.
Będzie całkiem przyjemne. Aha, nikt po niej nie płacze w ogóle. Dobra. <laughs> Przeteleportuj się przeniesieniem.
Dzięki za klucz do swojej chałupy.
Przeniesienie.
RK. O Jezus Maria.
Shield.
Dobra, już jesteśmy po chwilowym cięciu i zagadujemy do niego. Tak, ten Rufinus został uciszony, tak, został uciszony, dobra robota. Mam nadzieję, że strażnicy nie sprawili ci większych problemów. Oto 1000 septimów, które jestem ci winien.
No, już jestem w 0,2 gry. Jej! Dobra, sobie może już skończymy odcinek, bo już mam praktycznie 1,5 godziny film. No i ten, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. I klasycznie był ze mną Rywes.
Hej.